Siemano widzowie, to jest druga część turnieju tego. Na kanale jest pierwsza część tego. Bardzo fajna. Czekaliśmy dwadzieścia minut, aż to się odnowi. I czekamy aż... Dobra, możemy grać, więc gramy. <coughs> Jesteśmy. Czekamy na wszystkich. <coughs> Dwie osoby. <coughs> Zobaczmy, czy są jacyś lepsi gracze. Lepsi to... O, no. No to jest, to jest, to jest to moje życie. No zobaczcie, jak się złożyliśmy. Zobaczcie. Zobaczcie. O, sorry, sorry, sorry. Chciałem wytestować emotki, czy działają. Pyk. Pyk. Pyk, pyk. Teraz to tylko ode mnie zależy. Spalił się. To dobrze. Dla mnie i dla mojej drużyny. Cyk. Nie, no jak sfalniłem. Delikatnie. No nie delikatnie, ale mocno. Czekamy. Czekamy. A z nim grałem na innych turniejach. Oni nie będą mieć ników, to jest wiadome. To, to jest, że, że masz niewiadomy nick. Zobaczycie sobie, że nie będzie miał niku. Block Dash? Block Dasha to fajna mapka. No, kto nie lubi Block Dasha? Wzięliście, jak się po głowie chłopowi ześlizgnąłem? Nexe. Ej, to nie ja. Messiego się nie wali.
Kefi, Bucci, Rifet, Inaura, Asisou. Nacht. Dobra, musisz to dograć tam, ty. Ty. Nie, jak sfarmił taratak. Troszeczkę przyfarmił. In progress. No nie, no muszę zrobić tego znowu trika. Musi nam się... Muszę zrobić znowu to. Musimy zrobić tak. Bo tak to by nas nie wczytało. O, i zobaczcie, teraz dopiero możemy być. <coughs> O, mamy trzydzieści drużynę. trzydzieści sekund, jak nie będzie. A nie no, teraz to może teraz tak być. No to są <laughs> teamowcy, widać. Jeden ma jedną literę więcej. No cztery sekundy i teraz tak nie dołączy. To radzimy sobie bez. Pierwszego lefnąć i będzie jeden na jeden. Dobrze, Racer Chaser. Ale chłopa wylnąłem, widzieliście? Jakby ten sejwik weszedł na chłopa, taką bombkę bym mu załadował. O, ten na tego, no, ej, on siebie sam, oni siebie sami złapali.
O, jeden odpadł, no to ładnie. Nie, dlaczego podwójna? Ja kliknąłem pojedynczą spację na, na, na komputerze, kliknąłem pojedynczą. No kliknąłem pojedynczą spację, a tu mi podwójna. Nie wiem, muszę chyba spację wymienić. Trzeba. To już nie raz. Ale bo mamy dwanaście gier. To, to możemy jeszcze coś odzyskać. Tego tarataka szkoda, że nie ma. Jak będziemy czekać to minutę na... No czemu oni się nazywają Nigiel? Przez dwa G. No widzę. No to jest blok, to co ja lubię. Tylko lubię go bez, emo no, bez emotek, bo wtedy nikt... Te dwadzieścia sekund musimy poczekać. Jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Lecimy. Teraz powinno być vlog dash. Teraz. Jestem sam na teamowców, no to to jest niemożliwe. Oni są... Oni tak są ustawieni, że... Ej, dobra. Tego, tego walnijmy to od razu. Zobaczcie, tam tego jednego człowieka wywaliłem, widzicie? Chłop spalił się. Się spalił! <coughs> I samo tam. Tutaj mały przypał masz. Widzicie, jakie lagi są? Zobaczcie, emotki już ma. Da się z nimi wygrać, są słabi.
Nie no, widzieliście, co chłop zrobił? Podbił mnie w... To nie było. Ja jestem sam. <coughs> Z mojego kumpla. To my mamy już trzysetną, więc żadnej nie wygraliśmy. Jestem sam, więc mi trudno. Musi więc spychać się cztery zagrane. No, no powiem maksymalna na dole pozycji. Nie wiem, coś tam ma, nie, coś się dzieje. Coś tu do mnie? Na klepę? No dawaj.
Przechodzimy. Brawo. Ładnie, wygrywamy arenę. Teraz to jest Block Dasha wygrać i wszystkie wygrać, to dostaniemy się. Moja pozycja tak dwusetna coś. Czekamy do trzydziestu sekund, bo mój teamowiec jest nieobecny. Na pierwszej rundce był na pierwszych rundach był. Musimy czekać. Jakieś bambiczki. O, nie! Co ja zrobiłem? Klawiatura mi wyjść. O, spadł. Musimy zrobić tak. No nie, nie, otwórz. Play. Lecimy na trzydzieści sekund. No nie, no my z nimi nie wygramy. No patrzcie, oni mają... Nie wiem, prawie te same niki. Patrzcie, kreska jest już. Ten ma dużą. To jest tylko zamienione E Z I N. Są teamowcy. Laser Taser mamy szansę. Tylko że, tylko że klawiatura mi musi zadziałać. No zobaczcie, no klikam W i co się dzieje? Widzieliście? Włączam grę i co robi się, co się dzieje? Widzieliście, widzieliście widzowie? Ja nic nie klikam. Ani nic nie klikam, tylko to samo. Hmm.
To samo. To samo. pięćdziesiąt minut. Ale długo, jakby ktoś miał na to czekać. To nie wiem, pięćdziesiąt minut. No i to też z tym. No patrzcie, co oni robią. No patrzcie, to połączyć to, to połączyć to. No już. Piłkarze, Portugalia ci. Finał. Portugalia. Liga. I to są boty. Nie no, ja, ja myślę, że... Nie no, jeden odpadł. To byli boty przez chwilę. Już chciałem je takich uderzyć. Dam, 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 dam. Bajda. Też bym chciał mieć Cristiano Ronaldo. Oliver Babelino. Tak szybko mogą być już te hopki. Ale sejwa, widzieliście go widzowie? Ja, to ja byłem za mapą. A już myślałem, że odpadnie. Odpadnie, teraz odpadnie już. Co on przeżył? No to ja też jestem taki. Jak ja zrobiłem takiego trika, to on też. Musi go. On musi przyfoksować. On to jest jakiś kot, kse. No i odpada. Nie no, on to był jakiś koks. Wiecie, co on robił? Co jest za taniec w ogóle? On to jakiś stary gracz, tego tańca nie mam. Co jest za taniec? Wiecie, jaki to jest taniec? Ja go nie mam. Nie wiem. Będzie nam czekało składu. Czekamy.
Dobra. Sekcja. Jedną wygram. Widzowie, nie ma tego po co dogrywać. Pa, pa widzowie, bo jestem chory.